Rynek żywności jest bardzo wymagającym rynkiem, również w kontekście bezpieczeństwa żywności. Dzisiaj mamy taką sytuację, że musimy produkować coraz więcej tej żywności, a czasami ta ilość produkowanej żywności nie idzie w parze z jakością i pojawiają się różne formy zafałszowań i fraudów na tym rynku. To warto powiedzieć, że raporty Organizacji Narodów Zjednoczonych mówią, że wartość tych fraudów przekracza wartość całego biznesu narkotykowego na świecie. I w związku z tym czasami pomysłowość osób, które próbują dokonać tych zafałszowań, jest bardzo duża i nie nadążają za tą metody analityczne, które są w stanie ich wykrywać. Jednym z takich jest zafałszowania na rynku produktów mlecznych, gdzie wymagania na terenie Unii Europejskiej mówią wyraźnie, że mleko do konsumpcji dopuszczamy tylko wówczas, kiedy pochodzi od zwierząt zdrowych, w tym wypadku od krów, które charakteryzują się liczbą komórek somatycznych poniżej czterystu tysięcy, co wskazuje, że nie posiadają problemu z stanem zapalnym gruczołu mlekowego zwanego mastitis. No i my przy okazji badania innych parametrów technologicznych wpadliśmy na pomysł, w jaki sposób takie nieuczciwe praktyki związane z wirowaniem mleka, bo tak się nazywa ta praktyka, wykrywać za pomocą właśnie nowoczesnych technologii z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Zastępujemy oczy laboranta mechanicznym działaniem algorytmów komputerowych, które analizują obraz mleka. Tutaj widzicie Państwo, że ten obraz mleka w mikroskopii fluorescencyjnej może być różny i możemy pewne jego elementy wyolbrzymić lub zatuszować. I wszystkie zmiany fizyczne związane z dużym ciśnieniem, jakim jest poddawane mleko podczas wirowania, które służy na, na zmniejszenie liczby komórek somatycznych, które w przyszłości obecnie istniejące na rynku metody mają wykrywać, jest mylnie obniżane między osiem a dwanaściekrotnie, co powoduje, że można mleko wprowadzać od krów, które niekoniecznie zdrowe są. Oczywiście to skutkuje problemami, bo z jednej strony jest bezpieczeństwo żywności i konsument nie powinien być narażony na tego typu niebezpieczeństwo, a z drugiej strony to pogarsza również wydajność technologiczną innych procesów przerobowych, którym takie mleko jest poddawane. Dzięki temu, że cały nasz zespół, który uczestniczy w tych, tych badaniach, pieczołowicie pobiera próbki mleka, tutaj przygotowuje je odpowiednio technicznie i wykonuje zdjęcia pod różnymi mikroskopami w różnych, w różnych jego formach. Adnotowujemy, mamy, mamy urządzenie, które służy do takich fraudów jako wirówka laboratoryjna i dzięki czemu mamy dwie grupy, grupę kontrolną i grupą, grupę taką, którą wiemy, że poddana została temu procesowi, ponieważ sami sterowaliśmy tym procesem i na tej podstawie sieć neuronowa wykrywa różnicę pomiędzy tym samym mlekiem, które nie poddane zostało takiemu procesowi i tym, które zostało odwirowane, dzięki czemu przy tysiącu czy dziesiątek tysięcy zdjęć już w tej chwili jesteśmy w stanie uzyskać z dużym prawdopodobieństwem informację, że mleko poddawane zostało jakimś manipulacjom, które niekoniecznie pozytywnie wpływa na jego jakość. Bo umówmy się, że to nie zawsze wynika też z chęci zafałszowania przez kogoś, kto jest producentem tego mleka. Tutaj bym był daleki od takich uogólnień, gdyż te same okazuje się problemy i te same zmiany jakości występują na przykład przy, przy fakcie, że mleko jest przechowywane niewłaściwie, na przykład jest poniżej poziomu mieszadła, niewłaściwie jest mieszane w trakcie schładzania w gospodarstwie, kiedy, tam gdzie jest pozyskiwane i wówczas po zamrożeniu również będzie dawało podobny odczyt. W związku z tym my tutaj sygnalizujemy, że wtedy jest problem z jakością, prawda? Natomiast to już do odpowiednich służb należy, żeby zweryfikować, czy ona wynika z fraudów, czy wynika po prostu zwyczajnie pewnych błędów niezamierzonych w procesie produkcyjnym. Ale co jest ważniejsze nawet niż te fraudy, my chcemy zaprząc tą technologię do tego, żeby była pewnym strażnikiem jakości w kontekście badania predyspozycji tego mleka do różnych typów produkcji. To mleko pozyskane w różnych warunkach, różnie żywionych krów, różnych genotypów, w różnych miejscach charakteryzuje się innymi właściwościami, które mają kluczowe znaczenie dla wydajności późniejszych tych procesów technologicznych. Jak sprawdzić na tym poziomie, czy mleko na mleczarni bardziej kwalifikuje się do produkcji takiego wyrobu, którym specjalizuje się ta mleczarnia, a nie innego? I okazuje się, że być może drzemie w tym duży potencjał, żeby zakłady przetwarzające mleko mogły wykorzystać to nasze narzędzie do tego, aby pomóc sobie zefektywizować procesy produkcyjne, technologiczne na zasadzie lepszego przekierowania mleka od poszczególnych producentów na typy produktów, które produkują, tak aby zyskać na wydajności technologicznej, czyli zyskać ekonomicznie. Dzięki temu zaoszczędzają czas i energię, jest to uzasadnione więc ekonomicznie, a z drugiej strony wykorzystują tą zmienność, która wśród producentów występuje. Więc naszym założeniem jest generalnie tutaj wprowadzenie nowego narzędzia, które z jednej strony stoi na straży bezpieczeństwa żywności, ale z drugiej strony jest projakościowym narzędziem służącym poprawie efektywności produkcji wyrobów różnych pochodzenia mlecznego. I dzisiaj e, jesteśmy już bardzo zaawansowani, bo jeden projekt właśnie został skończony i, e, i mamy już bardzo dużo rezultatów pozytywnych. Natomiast z, z drugiej strony rozpoczynamy nowy projekt, żeby jeszcze głębiej spojrzeć w to mleko, skoro już patrzymy na tym zdjęciu, i, i żeby spróbować ocenić również pod względem mikrobiologicznym, czyli takiego faktycznego bezpieczeństwa żywności, z możliwością również rozróżnienia poszczególnych grup drobnoustrojów, które potencjalnie w tym mleku, na tym obrazie mogą się znaleźć. Ale to jeszcze jest pieśń przyszłości, natomiast gdyby to się udało, rzeczywiście było to bardzo Rewolucyjna metoda, ponieważ była, była dużo szybsza niż dzisiaj aktualne metody. W mikrobiologii dzisiaj musimy stosować posiewy, które są później równie analizowane i to możemy przyspieszyć pro, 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 sam proces analizy, natomiast proces przygotowania trwa bardzo długo. Gdyby nam się udało bezpośrednio określać pewne elementy zagrożeń tu i teraz po pobraniu, no niewątpliwie dało to by bardzo silne narzędzie do tego, żeby zapanować nad jakością mikrobiologiczną produktu i przyszłych wytworzonych z tego surowca, jakim jest mleko, produktów mlecznych. W związku z faktem, że jest to narzędzie, które służy do jakości na różnym poziomie produkcji, tak naprawdę odbiorcami docelowymi mogą być zarówno producenci mleka, którzy bardzo często już dla skrócenia łańcucha dostaw sami parają się przecież przetwarzaniem tego mleka. To jest narzędzie, które może być wykorzystywane. Mogą to być lekarze weterynarii, którzy wykorzystują te narzędzia do tego, żeby sprawdzić, czy faktycznie nie nastąpiło naruszenie związane z fraudami na tym rynku. No i przede wszystkim powinny być tym zainteresowane zakłady przetwarzające to mleko, gdyż byłoby to narzędzie nie tylko do kontroli jakości w sensie bezpieczeństwa żywności, ale takie uzasadnione ekonomiczne narzędzie dla nich do poprawy efektywności produkcji w ich zakładach.